Pracę na programie C R M rozpoczynamy od włączenia strony startowej, która jest informacyjną częścią naszego programu. Znajdziemy tu listę spraw do załatwienia, czyli pozostawione informacje, o których chcemy, żeby program nam przypomniał. Na przykład, że musimy odbyć szkolenie z systemu albo wystawić fakturę dla jakiejś firmy. Wszystkie sprawy wyświetlone na pomarańczowo są to sprawy przeterminowane, ale jeszcze nie załatwione. Znajdziemy tu również listę nieopłaconych rezerwacji po terminie dopłaty. Zgodnie z warunkami uczestnictwa wyświetlają się tu wszystkie rezerwacje wszystkich organizatorów, które wymagają dopłaty, ale nie zostały jeszcze opłacone przez klientów. Znajdziemy tu również listę rezerwacji z wylotem dziś, jutro i pojutrze, dzięki czemu codziennie będziemy mogli kontrolować, jakie rezerwacje lecą oraz potwierdzać naszym klientom informacje o aktualnych godzinach wylotu.